Witam, dziś ulepimy Kłapouchego. Jak widzicie, mam przygotowane kuleczki, które należy użyć, aby go ulepić. Zaczynam od tułowia, czyli największej kuleczki. Tu na dole można sobie ją spłaszczyć delikatnie. Teraz te boki można sobie lekko wyciągnąć i powstaje nam taki kształt. Rozpłaszczamy ją w palcach i formujemy też łezkę. I powstaje nam taka łezka. I tak to powinno wyglądać. Teraz tu sobie troszkę naciskamy z tego boku i tu z tego, żeby ta niebieska linia była nam widoczna. To jest brzuch naszego Kłapouchego. Teraz bierzemy wykałaczkę i jedziemy sobie tutaj, tworząc taką linię wokół naszego fioletowego brzuszka. Z jednej i z drugiej strony. Ono nie ma się mocno rzucać w oczy. Widzicie, tu jest ta linia. Teraz robimy tutaj takie linie, gdzie niegdzie. Możemy sobie delikatnie przygładzić z jednej i z drugiej strony. To będzie sugerować, że on został nam poszywany. Teraz zrobimy nóżki. Bierzemy kuleczkę, rozpłaszczamy tutaj w palcach. Nie mocno, tak delikatnie, mniej więcej taką grubość. Bierzemy fioletową kuleczkę, formujemy ją podobnie, przyklejamy. Starajcie się to tak przykleić, aby były wystające te części. Teraz podobnie jak w przypadku tułowia robimy też takie drobne nacięcia, z tym, że nie musimy obkrążać tego kawałka, jedynie można nacięcia w niektórych miejscach zrobić. Jakby wyginamy sobie tutaj tą część. Z tyłu łapki robimy tutaj takie nacięcia. Trochę tu naciskamy Teraz robimy tutaj taki lekki szpic. Jedna łapka i tak samo postępujemy z drugą łapką. Jedna łapka i druga łapka. Teraz zrobimy rączki. No, powinna być nieco dłuższa, tak żeby dotykała prawie do dolnych łapek. W moim przypadku jest to taka długość. Teraz rozpłaszczam ją w dłoni. Z fioletową robię podobnie. I przyklejamy. I robimy nacięcia. Moje nacięcia są już gotowe, jak widzicie. I tak wygląda moja jedna łapka po naklejeniu. I z drugą łapką robimy podobnie i przyklejam ją nieco inaczej niż tamtą, tak jakby opierając na nogę, tu tworząc takie zgięcie i tu też robiąc nacięcia. Teraz zajmiemy się główką. W tym celu biorę niebieską plastelinę i robimy taki kształt. Teraz tu naciskamy, robiąc coś takiego. I teraz lekko spłaszczamy, po czym naciskamy tu i znów tą część na górze lekko spłaszczamy, można sobie tak wyciągnąć ją palcami i lekko ku górze dać. Powstaje nam coś takiego. Teraz biorę taką pomarańczową kulkę i naklejamy ją tutaj. Teraz przedzieramy naszą głowę na pół. Staramy się, aby to zrobić dość równo i lekko wygładzamy palcem tu. Robimy trzy nacięcia. Teraz robimy dwie dziurki. Znowu je lekko wygładzamy. Teraz zrobimy naszemu kłapouchemu uśmiech, czyli robię dziurkę po jednej stronie i po drugiej, taką dość wyraźną, dość dużą i ciągnę tutaj pod spodem taką linię właśnie uśmiechu. Znowu lekko ją przygładzam. Teraz robię dziurki, tak mniej więcej w tym miejscu.
Białą plastelinę. Znowu formuję na łezkę i wkładamy jakby nasze oczko tak w dziurkę. I tak to wygląda. Teraz, teraz bierzemy małą kulkę niebieskiej plasteliny. Robię z niej, robię z niej taką kluseczkę. Jeśli jest trochę za długa, można sobie ją skrócić, że będzie nam potrzebny tylko taki malutki kawałek. I przyklejam tutaj pomiędzy oczami. Lekko ją sobie zaginam kopytkiem albo i powstaje nam coś takiego, takie jakby worki pod oczami naszego Kłapouchego. Teraz zrobimy mu oczy. Ja użyję w tym celu takiej ciemno-niebieskiej plasteliny i przyklejamy ją w taki sposób. Lekko rozpłaszczamy. Teraz damy czarne kuleczki do środka oczu. Znowu bierzemy małą kuleczkę plasteliny. Formujemy na takie jakby literkę U lub C. To będą powieki naszego Kłapouchego. Znów można sobie pomóc wykałaczką i przykleić. I tak to wygląda powiekami. Teraz znowu bierzemy czarną kuleczkę, wałkujemy, robimy z niej, robimy z niej też taką kluseczkę. Bierzemy malutki kawałek i naklejamy. To będą tak jakby rzęsy naszego Kłapouchego. Jedno oczko i tak samo z drugim. Gdzieś takiej długości plasteliny zginamy i naklejamy jedną i drugą podobnie. Teraz zrobimy mu włosy. Przyklejam.
I gotowe. Teraz zrobimy z takich właśnie kuleczek. Starajmy się robić tak, aby tutaj na środku było grubsze, a po obu końcach cieńsze. Rozpłaszczamy w palcach. Wypełnię je taką różową plasteliną. Wyciągam sobie na dwie kuleczki i robię podobnie jak w przypadku niebieskiej. Rozpłaszczam i przyklejam. I powstaje mi jedno ucho i drugie. Teraz bierzemy do ręki kopytko, przykładamy i mamy jedno uszko i podobnie robimy z drugim. Teraz możemy dorobić mu włosów. I tak to wygląda. Ja mu z tyłu zrobiłam. Jeśli ktoś nie chce, nie musi. Ostatnią rzecz, jaką zrobimy, to ogon naszego kłapouchego. Bierzemy znowu plastelinę niebieską, taki niewielki kawałek i robimy taką kluseczkę. Spłaszczamy ją w palcach. Teraz bierzemy różową plastelinę i zrobimy kokardkę. Formuję ją na łezkę. Tu spłaszczam, później po całości. I z drugą robię podobnie. Stykamy nasze dwa kawałki. Później robię takie wgłębienia kopytkiem. Taka kokardka, którą przyczepiamy do naszego ogonka. Kolejną rzeczą, którą zrobimy, to pineska. Bierzemy dwa kawałki, jedną troszkę większą, drugą troszkę mniejszą. Z jednej formujemy taką kluseczkę, a drugą rozpłaszczamy w palcach i przyklejamy na drugi koniec naszego ogonka.
I nasz Kłapouchy jest gotowy. Tak on wygląda. Ja się z Wami żegnam. Do usłyszenia.